No dobra, miałem wam pokazać mój nowy służbowy samochód. Proszę bardzo. dwadzieścia cztery lata na karku, ale pięknie zachowany. Biały, piękny Golf trzydrzwiowy, trójeczka. Silnik jeden cztery, benzynowy, sześćdziesiąt koni mechanicznych. No nie jest demonem prędkości, ale to spokojnie wystarcza do przemieszczania się po mieście, tudzież nawet na trasie. Jeszcze za dużo tym samochodem nie jeździłem, ale gdzieś tam na ekspresowej drodze dookoła Warszawy bardzo ładnie sobie radził, naprawdę nie ma biedy. Jak na tak e, leciwy samochód, naprawdę jestem pod dużym wrażeniem. E, co tutaj mogę powiedzieć? No wersja samochodu jest to wersja C L, czyli e, bardzo, że tak powiem, spartańsko wykonany. Z, doda-, z bajerów. O, momencik, bo tu jest brudny papierek. Folijka właściwie. Tak, wracając do tematu, jest to wersja C L, czyli z wyposażenia ma bodajże tylną wycieraczkę i e, nie wiem co jeszcze, ale tego dużo raczej nie ma, bo nie zaobserwowałem. Jest to wersja trzydrzwiowa, z tyłu mamy mniej więcej tyle miejsca. Proszę bardzo, nie, nie wyprowadzam się z domu, jadę w trasę, gdyż jestem kierowcą ciężarówki i muszę mieć świeżą, czystą pościel. Proszę bardzo. Tak to mniej więcej wygląda. Bagażnik po prostu ma, nawet pojemny. O, wyposażony jest w hak, więc będę mógł sobie pociągnąć jakąś przyczepkę. Całkiem to nieźle. Mój cień widać, co nie jest wskazane. O, teraz pokażę Wam, jak wygląda tutaj za kierownicą pozycja. Pozycja za kierownicą wygląda tak. Nie ma obrotomierza, ma za to kwarcowy zegarek. Już, przepraszam. Ma za to kwarcowy zegarek, nie ma wspomagania. Pali, proszę bardzo, bardzo ładnie. Wszystkie podzespoły działają jak ręczny, nawiewy, ciepło, zimno i tak dalej. Podsufitka, to wszystko widać, jak na dwudziestoczteroletni samochód naprawdę wygląda nieźle. Jedynie co, to tylna półka jest troszeczkę taka o pozaginana. Natomiast fotele, proszę bardzo, jak na dwudziestoczteroletni samochód uważam, że wyglądają fajnie. Dobra, przejdźmy do e, silnika. Pokażę Wam, jak wygląda ta fabryka mocy.
Proszę bardzo. Pan poprzedni właściciel pomalował jakąś dziwną farbą pokrywę zaworów. Pracuje cichutko, ładnie. Mam wrażenie, że jest to samochód na monowtrysku tak zwanym. Nie znam się, nie wiem. Proszę bardzo. Olej był wymieniany, z tego tu wynika. Następna wymiana przy dwustu siedemdziesięciu tysiącach lub pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Proszę. Jak widać, rdza nie dosięgnęła elementów nośnych samochodu, czyli podłużnic na przykład. Wszystko to wygląda bardzo fajnie. Jak na ten wiek samochodu uważam, że jest rewelacyjnie. Delikatne naloty rdzawego koloru oczywiście się znajdą, ale są na tyle powierzchowne, że nie trzeba się tym martwić. Samochód został wyposażony w koła stalowe. Proszę bardzo. Z kołpakami oryginalnymi Volkswagena i całkiem przyzwoite opony Dębicy, bodajże zimowe, tak, nie, wielosezonowe, wielosezonowe. Navigator dwa, tak, to są wielosezonowe koła. Więc lato, zima, spokojnie możemy jeździć. No, powiem Wam szczerze, jestem pod dużym wrażeniem tak starego auta w tak fajnym stanie, za tak niewielkie pieniądze. Tak to wygląda, tłumiczek, wszystko, nie ma żadnych niepokojących odgłosów, nie zostawia za sobą żadnych cieczy, śladów. Wsiadać i jeździć. Malowany pewnie był parę razy, bo to widać na pierwszy rzut oka, ale wygląda świeżo, fajnie i można nim śmiało jeździć. Jest żwawy i sympatyczny. No dobra, no to tyle. Pokazałem Wam nowy nabytek, nowe moje służbowe autko. Jeśli dalej będzie tak jak teraz, czyli w miarę to wszystko fajnie wyglądało, bezawaryjnie i tak dalej, auto będzie na pewno jechało ze mną e, do Wałbrzycha. Tak więc dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam.